Z okazji Święta Niepodległości w sali kolumnowej Urzędu Wojewódzkiego odbyła się uroczystość z udziałem podkarpackich policjantów. Policjantom z garnizonu podkarpackiego wręczono odznaczenia państwowe i resortowe.
Są one podziękowaniem za Państwa wyróżniającą się postawę, zawodowe osiągnięcia, wielkie zaangażowanie i poświęcenie w sprawy związane z zapewnieniem bezpieczeństwa i porządku publicznego. Wszystkim podkarpackim funkcjonariuszom i pracownikom policji w tej uroczystej chwili chciałbym przekazać serdeczne gratulacje i podziękowania za wzorową i ofiarną służbę i pracę. Bardzo chciałbym, abyście odczuwali satysfakcję z dobrze wypełnionego obowiązku. Policja pełni szczególną misję społeczną, zapewniając obywatelom spokój i bezpieczeństwo. To dzięki Państwa wytrwałej, pełnej poświęcenia służbie i pracy, Waszym zaangażowaniu i profesjonalizmowi policja cieszy się dużym zaufaniem społecznym. Korzystając ze sposobności, życzę Państwu wielu dalszych sukcesów w pracy zawodowej, spełnienia planów, przychylności losu przy realizacji każdego przedsięwzięcia oraz satysfakcji z wykonywanej służby i pracy. Życzę też dobrego zdrowia, pogody ducha oraz wszystkiego, co najlepsze w życiu osobistym.
Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za wzorowe i sumienne wykonywanie obowiązków i długoletnią służbę złotymi, srebrnymi i brązowymi medalami odznaczono 110 policjantów. W uznaniu szczególnych zasług i osiągnięć służbowych decyzją ministra spraw wewnętrznych 145 funkcjonariuszom nadano złote, srebrne i brązowe odznaki Zasłużony Policjant.